Wiecie, które przyjaciółki wygrały konkurs dziergania swetrów?
Tilly, popatrz tam! Dobry uczynek. Uczymy Grześka, jak być bezkonfliktowym, żeby zdobyć kolegów.
Kto zostanie syrenką? Cóż, Grzesiek jest faktycznie normalniejszy, gdy nie zionie negatywnością.
Możesz śmiało pokazać, że jesteś syrenką, Grzesiek. Wiem, że nią jesteś!
Zaraz cię złapię! Ale mu to nie pasuje.
No, możesz mieć rację. Więc teoretycznie, gdy takiego krytykanta ktoś zachęci, żeby ukrył prawdziwe uczucia bardzo głęboko, to co się stanie?
Hmm, cóż, niczym w pozornie uśpionym wulkanie. Emocje gotowałyby się pod powierzchnią, aż nastąpiłaby eksplozja! I zasiałaby zniszczenie.
Co powiesz o pierwszej rundzie, Grzesiek?
Ogień!
O, crunch.
Serwus! Macham za pańskie zdrowie, sąsiad! Pomachaj za moje!
E.
Ej, przepraszam pana, wiem, że widział pan, jak pomachałem w bardzo sąsiedzki sposób. Ej, weź pan lepiej do mnie odmachaj, jeśli umiesz się zachować! Stój no pan i mi odmachaj, bo ja panu odmacham!
Bill! Co ty wyczyniasz?
Spaceruję tu sobie całe rano i ani jeden człowiek mi nie odmachał. Nie wiem, dlaczego tak mi zależy, ale cóż.
Cóż, no niestety nie możesz sterować ludziskami. Możesz tylko sterować sobą.
Mogę tylko sterować sobą. O, jesteś wielka, mamo!
Pewnie. Co, co ty wyczyniasz znów?
Jadę na spacerek!
Coś nie tak z tym Billem.
Ja cię dogonię, Grzesiek, i zostaniesz ulacą syrenką!
Musimy coś zrobić. Jeśli Grzesiek będzie pozować jak syrena, na pewno eksploduje!
Belek! Masz go!
Nie! <laughs> O, Berek! O, <laughs> jestem syreną, to zabawa skończona i możemy...
Chłopcy! Pojawił się nowy zwiastun Kroblinów jedenaście!
Co, co? Nie, nie, Grzesiek, odwróć wzrok!
Tego lata krobliny maszerują tam, gdzie jeszcze ich nie było, do Nebraski. Dołącz do kroblinów podczas ich najbardziej kukurydzianej przygody. Wszyscy będą pękać w poszukiwaniach swojego taty, który okaże się gadającym traktorem.
Kukuryczu!
Zaraz będzie.
To był koszmarna hała! To kinowa zbrodnia przeciwko ludzkości! To jeszcze głupsze niż syrena Berek!
Oj, nieładnie.
Ten ryk to kompletny wybryk.
Chodźcie, znajdziemy kogoś innego do zabawy.
Ja...
Grzesiek, czekaj!
Nie zmuszę mieszczuchów do machania, więc jestem tu, gdzie mi odmachają. W miasteczku. Dzień dobry.
Siema, sąsiad!
Dzień dobry, pani.
Dzień dobry panu!
Hejka!
Aloha! Czyż to nie uroczy dzień na spacer?
Pewnie, a zwłaszcza przy takiej pogodzie jak dzisiaj.
Mhm, mamy w istocie pogodę.
Miło się rozmawiało. Cześć, panowie! Przyjemna pogoda.
Grzesiek, gdzie jesteś?
Chcemy tylko spytać, czy wszystko gra!
Nie, nic nie gra!
Grzesiek?
Byłem bardzo smutny, ponieważ nie miałem kolegów. Kazałeś mi być bezkonfliktowy. Znalazłem kumpli, ale byłem smutny. Czy to... to znaczy, że już nie będę szczęśliwy?
Hm, no, chyba nie należało próbować zmieniać Grześka. Musi być głośnym, złośliwym sobą.
Ale Kiki, Benny i Wheezy nie chcą się ze mną przyjaźnić, kiedy jestem sobą.
Wiesz co, gdy Tilly szukała przyjaciół, znalazła kogoś, przy kim może być sobą. Tak jest ze mną i Remim.
Musisz znaleźć kogoś, kto polubi ciebie, jakim jesteś.
I tu jest problem. Nikt mnie nie lubi. Sam powiedziałeś, jestem marudny jak stara maruda.
Hmm, tak, tak, to prawda.
Urządzili denną zrzutkę na wymyślone święto i Benio przyniósł parfait!
Co?
Skandal!
No, no i masz, dlatego nie mam dzieci!
No dzieci to udręka!
Hej, Grzesiek, jak tam twoje sprawy?
Rewelacyjnie! Tych państwa wnerwia wszystko to samo, co mnie!
A żebyś wiedział, że tak!
Dzięki, że tak mi pomogłeś, świerszczu! Jak na takiego leszcza! Masz całkiem fajne pomysły.
Dzięki za miłe, ostre słowa, Grzesiek.